Siema. Nic teraz nie widać, bo... O, może teraz widać, jak śnieg pada. Dzisiaj codzienne obowiązki. Zaraz pomogę, bo przyszłem teraz, bo mamie pomogę. Przy początku tu mamy tylko trzech. Tu taki duży czarny, taki większy biały i tu taki kurduperek. Tu mamy słomę, więc pewnie będę im dzisiaj ścielał. Tu gnój odrzucony. Będzie trzeba któregoś dnia wywieźć. Idę teraz do stodoły podziabać dynię, żeby dać bykom, więc widzimy się w stodole. Dobra, jesteśmy w stodole. Tu brata rower, tam mamy rower. Tu zawsze dajemy ziemniaki, takie małe wiadereczko ziemniaków. Tu dynie są. Tu w tym korycie dziabiemy zawsze. Otóż tata zrobił takie. Już nie wiem, co to może być. Tu mamy, nie wiem, czy zobaczycie, ale tak jak patrzę na telefon, to jest ciemność. Ale tu jest siano. Powiem wam, że jest pół obory siana jeszcze w kostkach, więc na spokojnie nam starczy. Ale tu tak za dużo to już nie jest. Z pół sąsiaka na pewno zabraliśmy. Dobra, ja teraz nasypię ziemniaków. Tu jeszcze do wczoraj zostało. Nasypię ziemniaków, nasypię dynię i zaraz nagram, jak będę dziabał. Ziemniaki już. Teraz trochę przydziabię te ziemniaki. No to tak za bardzo nic nie da. Dobra. Zaraz się widzimy, jak dynię rzucę. Efekt końcowy. Nagrałem, jak dziabałem. Dobra, byczki tu jedzą. Tamten jest z ziemi, bo wywalił koryto i mu zabrałem. Tu pościelałem już im i teraz się pójdą. Siano przyniesione, kiteł. Dojadają, wrzucę im siano i koniec.